Zadanie z tematu elektrostatyka i prąd elektryczny. Jest to zadanie z zestawu powtórkowego. Zadanie dotyczy elektryzowania przez pocieranie. Gdy się czeszesz, pewna liczba elektronów przechodzi z włosów na grzebień. Po uczesaniu odpowiedź A. Włosy i grzebień są naładowane ujemnie. Odpowiedź B. Włosy i grzebień są naładowane dodatnio. Odpowiedź C. Włosy są naładowane ujemnie, a grzebień dodatnio. I D. Włosy są naładowane dodatnio, a grzebień ujemnie. W przypadku czesania mamy tutaj do czynienia z pocieraniem grzebienia o włosy. I zawsze jak mamy elektryzowanie przez pocieranie, to jedno ciało elektryzuje się dodatnio, a drugie ujemnie. Czyli z jednego ciała odrywają się elektrony z powłoki walencyjnej w wyniku tego pocierania, a drugie ciało te elektrony przyjmuje i przez to jedno ciało ma nadmiar tych elektronów, a drugie niedobór. I w przypadku plastiku musimy pamiętać, że zawsze plastik elektryzuje się ujemnie, więc jeżeli mamy grzebień, co prawda nie podali tutaj w treści zadania, że jest to grzebień plastikowy, no ale z reguły tak jest. Dlatego zakładając, że plastik elektryzuje się ujemnie, no to włosy naelektryzują się dodatnio, więc tutaj będzie poprawna odpowiedź D. Ale tutaj tak naprawdę w tym zadaniu, jeżeli byśmy nie wiedzieli, że plastik elektryzuje się ujemnie, tutaj to napisałam, bo jest ważne, żeby to pamiętać, bo może być potrzebne w innych zadaniach. Natomiast bez tej wiedzy też byśmy to zadanie zrobili, bo tutaj mamy napisane, że gdy się czeszesz, pewna liczba elektronów przechodzi z włosów na grzebień. Więc jeżeli elektrony przechodzą z włosów na grzebień, no to grzebień będzie miał więcej tych elektronów, a włosy mniej. Dlatego też grzebień elektryzuje się ujemnie, a włosy dodatnio, więc bez tej wiedzy właśnie też można by było to zadanie jak najbardziej zrobić, bo do końca nie wiemy, czy ten grzebień jest na pewno plastikowy. Nie wynika to z treści zadania.